Witam moi drodzy. Słuchajcie, mamy tutaj w tej chwili na podnośniku Renault. Na co przyjechało Renault? Przede wszystkim na jedną usługę, którą powiedziałem, że wykonam w gratisie, po to, aby, dla, aby Wam nagrać oczywiście tutorial, jak zamontować sobie kontrolkę dopalania D P F. Tak, dokładnie. Chodzi o dopalanie D P F, żebyście wiedzieli, w którym momencie jest dopalanie D P F-u ee, i jak ona się zapali, żebyście mu starali się nie przerywać tego procesu dopalania, czyli pojechali sobie trochę dalej, dopalili ten D P F i wtedy wrócili. Po co to ma być? Po to, że wiecie doskonale, że jeżeli przerwiemy proces dopalania D P F-u, to popioły będą się tam osadzać i będzie znowu, e, że tak powiem, przytykać Wam coraz bardziej ten D P F. No i oczywiście auto nie będzie chodzić tak jak chodzi, tylko będzie pracować w trybie serwisowym. I tutaj chcemy uniknąć tego, e, zdarzenia, więc musimy zamontować w takim Renault kontrolkę. Jak to zrobić? Zaraz Wam pokażę, to jest bardzo proste. Magiczne zaklęcie. Juhuhu!
Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.
Mamy na placu jedno auto, słuchajcie, w którym jest już zamontowana taka kontrolka. Już idę Wam pokazać. Mamy taki pojazd już na placu. A z tego pojazdu nawet Marcin korzystał. Powiedz mi, Marcinie, ta kontrolka się bardzo sprawdzała?
Każdym razem.
Za każdym razem. No właśnie. Eee, a co ci dawało to, że jak ona się zapaliła, to...
No informację dawała, że trzeba ten, wtryski trochę głośniej chodzą.
Tak.
Yy, lusterka się włączają.
Tak jest. Bo do, do dopalania D P F-a on musi sobie zrobić obciążenie. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, bo ona jest tak tu specjalnie zrobiona, tak żeby jej praktycznie nie było widać. Tu w tym miejscu jest przytwierdzona taka diodka malutka. I ona w trakcie jazdy, jak dochodziło do dopalania D P F-a, załącza sobie ogrzewanie lusterek, tak? Tak. I jak włączy ogrzewanie lusterek, to w tym momencie zapali się, tak, zapali się ta dioda. A to nie tylko lusterka, to też szyba tylna się dołącza i tak dalej. I w tym momencie zaczyna nam się zapalać ta dioda. No i słuchajcie, robimy w ten sposób, że staramy się oczywiście nie przerywać tej jazdy.
E, jedziemy wtedy najlepiej tak w okolicach dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta obrotów. Trzym-, starać się utrzymywać mu tak. I on sobie dopali szybciutko tego D P F-a i będziecie się cieszyć dłużej sprawnym, e, układem wydechowym, tak zwanym eko, ekowariacją. A, bo tego inaczej nazwać nie można. Dobrze, to co? Renault Kangoo, bierzemy się i montujemy taką samą kontrolkę tutaj. Słuchajcie, ja już sobie pozwoliłem zdjąć oczywiście taką osłonę. O proszę. Znajdziemy zaraz w tych przewodach, gdzie znajduje się podgrzewanie lusterka. Wepniemy się tutaj pod, podgrzewanie lusterka, gdzieś tą diodę sobie tutaj umieścimy. Ja jeszcze się zapytam właściciela, czy wyraża zgodę na to, żeby tutaj gdzieś zrobić jakąś malutką dziurkę właśnie na tą diodkę, żeby ona tak była, tak, tak, tak gdzieś tutaj, w tym miejscu, tak. Wiecie, nie chcę poniszczyć tego bez wiedzy właściciela, więc się zapytamy. Dobrze, zaraz będę szukał. Co jeszcze musimy tutaj wykonać w tym pojeździe? Słuchajcie, jest wyciek klimatyzacji. Sprawdzaliśmy azotem, dlatego że wyciek jest bardzo malutki. Myśmy już sprawdzali, tutaj był podpięty azot. A, okazuje się, że na rok ucieka nam jakieś sto gramów. Mów, sto gramów, bo wy mnie poprawiacie zawsze. No sto gramów nie jesteśmy w stanie tutaj w tym momencie stwierdzić, gdzie może to uciekać. Azot nie pokazał nam przez dwa dni praktycznie nic, żadnego ubytku, więc e, najlepiej to by było po prostu uzupełnić go tak, jak się należy i po dwóch tygodniach poprosić pana, żeby tu przyjechał. Ale jak sami zobaczycie, to auto nie jest stąd, nie jest z Dolnego Śląska, tylko ze Śląska. No i byłoby ciężko panu tutaj przyjechać, tym bardziej, że pan w poniedziałek jedzie już na urlop, więc ciężko by było tu przyjechać panu, żebyśmy mogli skontrolować, skąd mamy tą nieszczelność. Fajnie by było, jakby gdzieś u siebie po dwóch tygodniach pojechał na kontrol. Dostrzykniemy tutaj oczywiście kontrast i powinno to wyskoczyć na kontraście, gdzie jest ten mały wyciek. No i jeszcze jedna rzecz, pan zgłaszał nam wtryski. Słuchajcie, te wtryski są oczywiście tutaj po regeneracji. Już biorę światło. Te wtryski mamy świeżutko po regeneracji. Słuchajcie, co możecie zauważyć, jak one wyglądają. Jak nowe, prawda? Okej, ale w dalszym ciągu ta praca ani właścicielowi, ani nam się nie podoba. Czuć ewidentnie, że pod obciążeniem to jest tak samo identycznie jak z Hyundaiem i trzydzieści pięć i X trzydzieści pięć. Macie już taki odcinek wrzucony, jest identyczna sytuacja. Grzechoczą te wtryski, e, pojazd chodzi nierówno, chodzi głośno, twardo, niefajnie.
E, co w tym wypadku? W tym wypadku należałoby dosłownie wyjąć te wtryski, zakupić nowe, oryginalne wtryski i wstawić. Żadna regeneracja tutaj nie pomoże, moim zdaniem. E, I nawet kontaktując się z naszymi pompiarzami, też odnoszą się do tego samego. Wymiana na nowe oryginały i będzie super. Okej, ja wiem, niektórzy się mogą z tym nie zgodzić. Mogą powiedzieć, że to jest bzdura, że pierniczenie. No to macie najlepszy przykład. Jak już raz tutaj ktoś właśnie robił te wtryski, widać, no ten wtrysk wygląda jak po prostu nowiuteńki, ale niestety nie będzie to działać. Nie będzie to działać tak, jak należy się, więc bez sensu się bawić z takimi tematami. Dobra, tu klient powiedział, że sobie ogarnie te wtryski, dlatego że my troszeczkę, wiecie, dzwoniąc przez hurtownię, bo tylko zamawiamy w hurtowni, bo gdyby coś się okazało nie tak, to my je oddamy. Nikt nie ponosi za to żadnej odpowiedzialności. No i te wtryski u nas są droższe o jakieś tysiąc złotych niż gdzieś tam na jakimś portalu Allegro. Pan znalazł na, porta-, na portalu Allegro zdecydowanie tańsze, ma pełne prawo sobie zakupić takie, więc zakupi sobie, zamontuje gdzieś tam u siebie. No i co? Powinien być szczęśliwy z tego tematu. Dobra, kamera na głowę, montujemy kontrolkę, bo to jest najważniejszy program tego właśnie odcinka, zamontowanie sobie takiej kontrolki. Fajnie by było, jakby on nam w czasie jazdy jeszcze powiedział, że ma dopalanie D P F-a, żeby wam nagrać tą wisienkę na torcie, jak ta kontrolka się zapala. Zobaczymy, może się uda. Kamera na głowę i lecimy. Dobrze, moi drodzy, wyjąłem wtyczkę już. Weźmiemy sobie miernik i będziemy strzelać. Musimy przestrzelić sobie przewody. Wiesz, który to jest?
Pierwszy.
Dobrze. Daj mi latarkę teraz. Ja sobie wezmę następny tutaj, wepnę, tylko nie wiem, czy mi się uda. No, chyba się nie uda. Nie jestem pewien, no ale próbuj. Jest? Poświeć tam. Pierwszy ten tu?
Pierwszy od lewej.
Ten?
Mhm. I chyba czwarty był.
Masz. Ten i ten pierwszy.
Czyli dwa skrajne.
Ten i ten tu. Pojedynczy. Czyli lustro to jest ten i ten czarny. I to wszystko. Starczy znaleźć obwód. Ok. Mamy to.
Dobra. A, trzeba do tego pana by zadzwonić. Trzymaj. Zapytać się go, czy można zrobić, czy robimy tu minimalną dziurkę na diodę
W osłonie.
w osłonie. No, drugie pytanie jest jeszcze jedno. Który jest plus, który minus? Dzień dobry pani.
Dzień dobry, ja cicho mówię, bo ja lubię głośno gadać, a sobie myślę, jak pan z kimś rozmawia, to tego.
Tak, z widzami.
Z widzami właśnie, a ja do pana, nie wiem, czy do pana, czy do pana Marcina.
A z czym?
A żeby mi tu wpisać, co było ostatnio, to pan mi wpisze.
On nie będzie wpisywał. Też nie.
A to, lubi mnie pan. Pan mi mówi, że pan mnie kocha i pan nie chce mi wpisać.
No nie?
<laughs>
A to dziad ze mnie.
Dobra.
Co powie partner na to? Czy to się teraz nagrało?
No to co?
No.
No nie.
Wpierdziel od niego.
Już dyrektorka dwa razy do mnie dzwoniła.
Okej, super.
Także uciekam.
Na razie.
Jak coś tego, y, filtr, jaki ma do mnie...
Filtry i oleje. No chociaż przynajmniej.
Y, dobra, teraz, a, ale znajdzie pan dla mnie czas?
No, lu... No oczywiście, dla pani zawsze.
Trzymam za słowo.
Chociaż go przejrzeć na ten wyjazd, no.
Nie, Amerykańców nie robi.
A jak się okaże, że jakiś przewód jest czaśnięty hamulcowy, to gdzie wy, kurde, zajedziecie?
Dobra, ale, ale zaraz.
Go, to ja mam jeszcze o, o moją klientkę tak dbać. Co wy zrobicie, jak my się przeprowadzamy zaraz?
Przestań, bo...
A gdzie wy się wyprowadzacie?
Do Czernicy?
No to w Łukęcinie się zrobi.
<laughs> Dobra, jasne.
Serwis, serwis cały.
O, przy flaszce.
Dołek, dołek wykopią, olej się zleje.
Przy flaszce ole, olej wlejemy gdziekolwiek do baku. <laughs>
O, ole, olej wlejemy do, do dołka.
Nie, będzie, nie, ja, bo on stoi w Jelczu, bo Artur do nie, z nim pojechał, to ten, a y, dobra, a jeszcze jesteście następny tydzień.
No. Tak, i jeszcze następny. Tylko że kurde, następny tydzień mamy akcję.
Aha, to wiem.
Następny tydzień mam
Marcin, ja nie wiem teraz, co ten pan chce. Tak czy nie tak? No, no bo tak, jak tu dasz, tu będzie zamknięcie, to to tak będzie niewidoczne. Słuchaj, chyba że ja tą diodę sobie tu wypuszczę i tak ona będzie tu wisieć, no bo tu wisieć będzie.
tutaj. Aha, wisieć bez dziury.
No.
Albo tak.
No bo jak pan już mówi, że jak pan kręci nosem, że ma być dziurka w tym, no to dobra.
Zobacz.
No też nie ma dziurki i to tak jest. Tylko teraz, który jest plus, który minus. Bo niestety diodę musisz dać minus i plus. Bez odpalanego auta może nie włączyć się. Dopiero po uruchomieniu pojazdu może się włączyć.
To zabezpieczenie przed zużyciem.
Na przykład.
A że to renówka, to kurde bez chyba naciśnięcia nie odpalisz.
To wskakuj. Wyłącz.
Wyłączyłem?
Włącz. No. Mamy to. Włącz. A ty wyłączasz czemu?
No ja. A po co myślisz?
To jest plusowa nóżka, to plus jest tutaj na tym o. To jest masa.
Mhm.
Dobra. Czyli plusowa nóżka to jest ta zgięta. I plus idzie tutaj do tego.
Gasić?
Tak. Nożyk i jechane. Przy fajkach?
Ona już taka...
Nie. Z...
Ona
Jarasz od razu leci. A założysz się?
zostanie ci taka sama.
Chcesz się założyć ze mną? Ja wrócę do fajek specjalnie dlatego sprawdzam Dziana.
I co? I już jak wrócisz, to wiesz, że już nie odejdziesz.
Już nie odejdę.
No to bez sensu. Lepiej nie palić i się cieszyć życiem niż kurwa ten.
Znowu przeklinasz. Ej ty.
Jak? Powiedziałem wrócić do fajek i lepiej się cieszyć życiem.
Kurwa.
Nie.
Tak powiedziałeś.
Co ty gadasz?
No ja ci... Nagrywa. Otworzę ci.
<laughs>
Chcesz ci otworzyć?
Cholera.
A, która była która?
Zgięta była...
No, <laughs> teraz.
Zielony był plus.
Tak?
Tak.
Na pewno.
Niewierny Tomaszu, mówię ci, zielony to był plus.
Dobrze. Sprawdzamy przed przylutowaniem, czy...
A jak uważasz? Jesteś niewierny Tomasz, więc zresztą na drugie masz.
Hmm, nie mam Tomasz.
Szwok Tomasz i...
Nie mam Tomasz.
<laughs> Jak nie masz, sam mówiłeś, że...
Nie Tomasz.
Nie?
Nie.
A jak Judasz? <laughs>
Słuchajcie, on igra ze mną, kurde. Czy ty widzisz, jaką ja wadze chodzę, a jakiej ty?
A tam waga. Waga to nie wszystko.
Tak? Chcesz zobaczyć, jak taka maciora cię przycie- przyciska?
Czego ty chcesz?
Cyny. Położył tutaj.
Sprawdź najpierw, bo będziesz drugi raz lutował.
Nie, ale zaraz, to ty nie wierzysz samemu siebie teraz już?
Ja wierzę.
Słuchaj, daj mi tu jakąś szmatkę, bo jakby poleciała cyna na tę deskę, karton, wszystko co może być. No nie, no to, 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 to.
To jest tej czyste.
Nie, no dobra, no podstaw to. Bo jakby poleciała cyna z młyna, to wiesz, że pan nie miał pretensji do nas.
Z Wołomina. I tak będą.
Wskakuj, odpalaj, zobaczymy, czy zadziała. Czekaj jeszcze chwilę. O, i tu wypchnę panu w ten sposób diodkę. Jak się tylko zapali D P F dopalanie, to ona się zaświeci. No. Mamy to. Daj jeszcze tą osłonkę plastikową.
A mówiłem, że zielony to jest plus.
A może i mówiłeś, może nie mówiłeś, nie wiem. Nie pamiętam.
Widzisz, wiara czyni cuda.
Ta wiara. No i tak zrobię panu, bo nic innego nie zrobię. Bo pan nie chce żadnych otworków.
No nie, lepiej, lepiej dziurki nie robić.
Lepiej nie robić, żeby nie było później.
Nie, nie, nie. Wysłuchiwanie później dziwnych rzeczy.
Albo o, tu damy. O.
Daj tak, żeby było dobrze.
A ja wiem, jak będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Tu jeszcze raz ostatni test, bo ja nie wiem, czy mi nie pękło przy montażu. Dobrze, nie chce pan dziurek, rozumiem, szanuję. Jak najbardziej.
Same wystające kikuty będą.
No, tu jeden od alarmu.
Ale ciekawe, czy tak się. Tak się nie.
Nie, nie, musi być odpalony.
Bo za dużo ten.
No i co? Mamy dopalanie D P F-u? O, włączyło. I teraz słuchajcie, jeździmy, jeździmy, jeździmy. Utrzymujemy sobie przykładowo tam dwa tysiące dwieście obrotów. Jedziemy aż do momentu, aż nie zgaśnie. Jak zgaśnie?
No to wtedy.
Opowiadam, a ty trzymasz obroty wyżej.
Aha.
No, moi drodzy, także co? No tam z tysiąc pięćset, no nie? Dobra, moi drodzy, zgaś kontrolkę jeszcze raz.
Dobrze, mamy zamontowaną kontrolkę. Co w tej chwili? Jak kontrolka się zapali, o w tej chwili, to musimy trzymać jakieś tam dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta obrotów w czasie jazdy, jadąc i czekamy, aż ta kontrolka sama zgaśnie. Pamiętajcie jeszcze, że ta kontrolka też się zapali, jak włączycie sobie ee, podgrzewanie tylnej szyby. O, zgasła kontrolka i możemy jechać do domu. Voila. Jest? Jest. Dobra, oczywiście to było tylko zainicjonowane. Marcin tam z ręki włączał, e, bo akurat dopalania D P F-u w tym momencie nie mamy. Ale mamy już w tej chwili zamontowaną kontrolkę, która mówi o dopalaniu waszego D P F-u. Dobra, posłuchajcie, jak to pracuje. Nie fajnie. A wszystko jest zasługa wtrysków. A dodaj gazu. Słyszycie, jak to gra? No jeszcze. A leje paliwem z tyłu nieprzeciętnie. On stąd, pobie-, no, stamtąd pobiera tam i stamtąd wywala tam. Wszystkie ilości, jakie są tylko w baku. Nie, nie rób tak, bo jak tak robisz, to on robi... Pff, wi, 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 wi. <laughs>
Rozumiem, że teraz będziemy jak w kreskówkach dźwięki dawać.
Ty nie możesz tak robić, bo jak ty robisz łutu tu tu tu, łutu tu tu tu, to on robi... A tam już sąsiedzi krzyczą, że kurde, Molek, zatruwasz mi środowisko. No dwa dziewięć. Coś ta klimatyzacja za nisko nam wychodzą, bo zaraz będziemy po Piotrkowemu robić. <laughs> Minus osiem. <laughs> Chyba trzeba nowy ten kupić termometr.
Nie no, dwa dziewięć to jeszcze jest przyzwoicie.
<laughs> Bez urazy, ale minus osiem to poniosła cię fantazja.
<laughs> Mi to coś, jakbym w zamrażalniku siedział z pingwinami, kurde.
Ta. O
Nie no, z kratki jakby miało być minus osiem, to tu szrom by się najpierw pokazał.
<laughs>
Już jest dwa cztery.
Już uspokój to. Nie no, musi za, za chwilę ten... Czujnik go wyłączyć, wiesz?
A,
W czasie jazdy im się włączy, dlatego że przez tego D P F-a przelatuje ta ilość paliwa, która tam jest. Żeby on nie miał D P F-a, to ja bym za nim skanką biegał. Ale że ma D P F-a, no to niestety nie wyłapię tego. A czy on jest sprawny, nie wiem, bo nie patrzyłem jeszcze na tłumik. Czy on działa w ogóle?
czekaj, to ja przygazuję.
Nie no, jeszcze coś tam działa.
Jak będziesz zaglądał, to...
Chociaż nie do końca już. Magiczne zaklęcie. Juhuhu!